Hello jogini, witam Was serdecznie, dzień dobry na moim kanale. Zapraszam do dzisiejszej praktyki. Przygotowałam 20 minut dla bioder. Dla tych bardzo często zabetonowanych bioder, z którymi nie bardzo wiemy, co mamy robić. Słyszymy o otwarciu, o zamknięciu, a tak naprawdę there is so much more. Dlatego te 20 minut będą totalną troską o Wasze bioderka. Rozwijajcie maty i widzimy się za moment. Dziś startujemy z pozycji dziecka. Usiądź na piętach, rozstawiając te pięty szeroko, łącząc jedynie duże palce stóp. Kolana również szeroko. Usiądź i przenieś ciężar ciała z jednej strony na drugą kilka razy, odczuwając ten ruch nie tylko w biodrach właśnie, ale również prawdopodobnie w kolanach, w kostkach. Zobacz, co się dzieje już teraz w Twoim ciele. Zatrzymaj się, przechodząc do skłonu w pozycji dziecka. Odłóż czoło na matę i skieruj swój oddech do bioder, do obszaru, z którym dziś szczególnie pracujemy. Możesz wyobrazić sobie, że każdy Twój wdech będzie doładowywał energetycznie obszar bioder. Każdy wydech będzie po troszeczku zabierał tych napięć, tych blokad, które być może się tam kryją. Podnieś głowę na kilka centymetrów ponad matę, unieś biodra i podwiń palce stóp. Wciąż w takim półwydaniu pozycji dziecka. Biodra są nieco wyżej, stopy są podwinięte, podeszwy stóp teraz intensywnie się rozciągają. Następnie unieś głowę całkowicie, wspinając się rękoma. Podnieś tułów i przejdź do malasany, do przysiadu jogicznego. Tutaj możesz poprawić ułożenie stóp, możesz je rozstawić szerzej.
Zrób to w taki płynny sposób, przenosząc ciężar ciała z jednej strony na drugą. Wspieraj się rękoma i wykonuj takie płynne, spokojne ruchy biodrami. Ta miednica, która się kołysze, zobacz, co tam się kryje. Niech to będą na początku ruchy przenoszenia ciężaru z jednej strony na drugą. Następnie zacznij rysować koła w jedną stronę, w drugą. Zacznij rysować ósemki. Być może już teraz jest intensywnie. Jeśli musisz podnieść nieco biodra, zrób to. I zmień kierunek, w którym rysujesz ósemki. Nie martw się, jeśli ci nie idzie, nie martw się, jeśli nagle ruchy robią się kwadratowe. To tak naprawdę dobry znak. Dobry znak, ponieważ stymulujesz ciało i umysł do ruchu, do którego prawdopodobnie nie jesteś przyzwyczajona lub przyzwyczajony. Zatrzymaj się. Przejdź do malasany w wydaniu statycznym. Zacznij delikatnie rozpychać kolana do boków. Skorzystaj z łokci, które pomogą Ci w tym ruchu. Zbliż dłonie do klatki piersiowej i postaraj się przy tym wszystkim wydłużyć kręgosłup, ale również zaangażuj pośladki, uda, mięśnie dna miednicy. Nawet jeśli nie do końca wiesz, jak je zaangażować, nie do końca być może czujesz ich umieszczenie, wyobraź sobie, że chcesz podciągnąć wszystko w tym obszarze do tego, by nie być w tej pozycji bierną lub biernym. Długi kręgosłup, otwarta klatka piersiowa i spokojny oddech. Opuść powoli dłonie, przejdź nimi do przodu maty, opuszczając kolana. Możesz tutaj zreflektować się nad tym, co się dzieje w biodrach. Szanse są na to, że czujesz to mocno. I w tym klęku podpartym, w którym teraz jesteśmy, zacznij poruszać biodrami ruchami okrężnymi.
Zmień kierunek. Staraj się, by Twój brzuch też delikatnie brał udział w tym ruchu, czyli go angażuj w takim minimalnym napięciu. Zatrzymaj się i przełóż biodra z boku na bok. Narysuj kilka ósemek w jedną stronę i w drugą stronę. Świetnie. Zatrzymaj się w pozycji neutralnej, w klęku podpartym. Dłonie miej tuż pod barkami, w takim delikatnym ugięciu w łokciach, kolana pod biodrami i otwórz prawe biodro do boku. Unieś nogę najwyżej jak potrafisz i zacznij zataczać nią koła. 5 kół w jedną stronę. Obszerne ruchy wykorzystujące budowę stawu biodrowego. Kulisty staw, który ma niesamowity zakres ruchu. 4, 5 i zmień kierunek. Czyli to otwieranie i zamykanie bioder nie będzie tylko takim właśnie kwadratowym ruchem. Przód, tył, <laughs> bok. Staramy się zaangażować całe tutaj spektrum ruchu właśnie między innymi za pomocą ruchów okrężnych. Zatrzymaj się, unieś prawą nogę wysoko w ugięciu i dodaj kilka ruchów pulsacyjnych. Będę odliczać od 10 w dół, a Ty wykonaj tyle ruchów, ile możesz, ile czujesz, że dasz radę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ekstra. Połóż prawe kolano na matę, poruszaj biodrami we wszystkie strony i zmień nogę. Prawą nogę unosimy do boku, otwierając ją, otwierając to biodro, mówiąc kolokwialnie, i zacznij zataczać koła w jedną stronę. Naprawdę przyłóż się do tego, by te koła były jak najbardziej obszerne. I staraj się, by to właśnie to biodro teraz najbardziej pracowało, czyli stabilizuj resztę ciała. 4, 5, zmień kierunek. Przy okazji Twój pośladek tutaj zapracuje.
Jeszcze 2. 1. Świetnie. Podnieś lewą nogę z kolanem ugiętym. Ruchy pulsacyjne króciutkie, wychodzące z tego lewego zginacza. Od 10 w dół liczę, wykonuj maksymalną ilość powtórzeń dla siebie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Opuść lewe kolano na matę. Znajdź ulgę w tych ruchach okrężnych. Albo w ósemkach, jak czujesz. Może chcesz praktykować te niewygodne dla siebie ruchy, te, które tak łatwo nie przychodzą. Znajdź pozycję neutralną, klęk podparty i przejdź do psa z głową w dół. Poczuj tyły nóg, dając sobie chwilę na rozruch tutaj, uginając naprzemiennie kolana. Podnieś prawą nogę, ugnij kolano, otwórz biodro. Wykonaj 3 ruchy obrotowe. <laughs> Narysuj 3 duże koła prawym kolanem. W jedną stronę i w drugą. Wyprostuj prawą nogę. Zrób krok do przodu, do pozycji jaszczurki, czyli postaw prawą stopę w prawym górnym rogu maty. Opuść lewe kolano na matę. Możesz wspiąć się na palce dłoni, możesz mieć dłonie płasko na macie i poszukaj przestrzeni w biodrach, poruszając nimi płynnie. Zejdź na łokcie, jeśli jest to możliwe. Odwiedź to prawe kolano do boku, odrywając prawą stopę na tyle, na ile jesteś w stanie, na ile to dziś dla Ciebie komfortowe. Pamiętaj, że nie musisz być w tym miejscu, w którym jestem ja. Być może Twoje biodra będą wyżej, być może noga będzie w innej pozycji i to dla Ciebie będzie już sporo roboty. Nie porównuj się do nikogo innego. Staraj się obserwować to, co dzieje się w Twoim ciele, bo to o Twoje ciało chodzi tak naprawdę. Ani o moje, ani o żadne inne. Ty szukasz najlepszych rozwiązań dla siebie.
Ostatni wdech w pozycji jaszczurki. Jeśli jesteś na łokciach, wróć na wyprostowane ręce, wyciągnij prawą nogę w górę do trójnogiego psa z głową w dół. Następnie zrób krok do przodu, tym razem postaw stopę między dłońmi, opuść lewe kolano na matę i unieś tułów, odkładając obie dłonie nad prawym kolanem. Wyprostuj ręce w miarę swoich możliwości na swój dzisiejszy zakres, unosząc klatkę piersiową. W tym samym czasie zacznij opuszczać biodra, by poczuć lewy zginacz biodra. Napinaj tutaj pośladki. Intensywna praca pośladków, która będzie Cię wspierać w tej pozycji, która też Cię czasem zahamuje, by za głęboko nie wejść, jeśli nie ma takiej potrzeby. Oddychaj nosem. Świetnie. Połóż dłonie z powrotem na matę, wróć do psa z głową w dół, z prawą nogą uniesioną, czyli trójnogi pies z głową w dół. Ugnij kolano, otwórz biodro i przechyl się do lewej strony. Ta stopa prawa wisi ciężko. Klatka piersiowa delikatnie skierowana do prawej strony. Cześć! I nie tylko prawe biodro się tutaj otwiera, <laughs> ale poczuj to, co dzieje się w lewej nodze, tej, na której stoisz. Przy okazji też wzmacniasz ręce. Wszystko się ze sobą łączy pięknie. Wyprostuj prawą nogę, zrób krok do przodu, do pozycji gołębia, czyli ugnij prawe kolano, lewą nogę wyprostuj do tyłu. Nie musisz osadzać bioder całkowicie na macie. Nie o to dziś, teraz nam chodzi. Wspinając się na palce dłoni, zaangażuj pośladki, unieś klatkę piersiową, wyciągnij ręce w bok, następnie złącz dłonie nad głową. Pozycja gołębia, wersja superaktywna, szczególnie dla bioder. Jeśli to za dużo, połóż ręce przed sobą, ale wciąż miej aktywne pośladki, aktywne biodra w takim zawieszeniu. Lewa noga, ta, którą prostujesz do tyłu, też aktywna. Super. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Wróć do trójnogiego psa z głową w dół. Postaw prawą stopę na macie i weź jeden wdech w pozycji neutralnej w psie z głową w dół. Zauważ to, co odczuwasz w prawym biodrze, w prawej nodze. Porównaj to z tym, co czujesz po lewej stronie.
Następnie podnieś lewą nogę i ugnij lewe kolano. Lewa stopa ciężka i zacznij rysować obszerne koła lewym kolanem. 3 w jedną stronę i 3 w drugą. Trójnogi pies, lewa noga do wyprostu, krok do lewej górnej krawędzi maty, pozycja jaszczurki. Poszukaj płynności w ruchach, w biodrach, poprzekładaj je sobie z boku na bok. Być może przód i tył. Znajdź tutaj ruchy, które Tobie będą pasować. Zejdź na łokcie, jeśli możesz. Nie zapominaj o pośladkach, nie zapominaj o podbrzuszu, o udach. Przygotuj się do wyjścia z pozycji jaszczurki, z powrotem do trójnogiego psa z głową w dół. Lewa noga uniesiona. Następnie zrób krok do przodu. Lewa stopa między dłonie, prawe kolano na matę. Obie dłonie tuż nad lewym kolanem, biodra nisko i odepnij się od tej lewej nogi, znajdując przestrzeń w klatce piersiowej. Wracamy do psa z głową w dół, z lewą nogą uniesioną. Uginając lewe kolano, otwieramy biodro, lewa noga ciężko nam ciąży i delikatne otwarcie klatki piersiowej do lewej strony. Napięta prawa noga, ta na której stoisz.
Wyprostuj lewą nogę, skalibruj biodra. Pozycja gołębia, wersja aktywna, lewe kolano do przodu. Prawa noga wyprostowana do tyłu, biodra w delikatnym zawieszeniu, nie dotykają maty. Opcja, by podpierać się rękoma. Biodra wciąż w górze lub opcja, by unieść ręce, łącząc je nad głową. Super aktywna pozycja. Całe nogi pracują. Mięśnie core, które ciągną nasz tułów do góry. Trzymaj się. Ostatni wdech. Wydech. Opuść ręce na matę, jeśli tam one nie były. Wróć do trójnogiego psa z głową w dół. I postaw lewą stopę na macie, przechodząc od razu do malasany. Rozstaw stopy szeroko, dłonie krok po kroku przechodzą do tyłu maty, biodra w dół, dłonie przy klatce piersiowej. Złap swój oddech, <laughs> połącz się z nim. Wyciągnij ręce do tyłu, posadź biodra, wyprostuj nogi przed sobą. Z kontrolą je podnieś i z kontrolą je odłóż na matę. Dość szeroko je rozstawiając, poruszaj nogami. Niech one będą teraz ciężkie. I zobacz, w jakim zakresie Twoje stopy będą mogły przechodzić z jednej strony na drugą. To wszystko będzie wskazywać na to, ile luzu masz w stawie biodrowym. Jeżeli staw biodrowy będzie zabetonowany, stopa nie będzie mogła sobie swobodnie przejść do tego flap na bok. I tutaj możesz sprawdzić, w jakim stanie jest Twoje biodro jedno i drugie. Tak samo w relaksacji końcowej, kiedy leżysz na macie i kiedy jest ten moment właśnie puść stopę na bok. To jest sygnał tego, w jakim napięciu czy też nienapięciu znajdują się Twoje biodra. Warto o tym wiedzieć. Złącz podeszwy stóp przed sobą, złap je, z wdechem wydłuż kręgosłup i wydech, przejdź do skłonu.
Weź ostatni wdech. Wypuść powoli powietrze. I wyjdź z pozycji. Złącz kolana przed sobą. Poczuj biodra. Możesz je dotknąć teraz, pomasować. Miejsce, gdzie czujesz, że najbliżej dotkniesz stawu biodrowego. Przytul kolana do siebie. Obejmij się, zbliżając czoło do kolan lub w tym kierunku. I podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Ja Ci bardzo dziękuję za wspólny czas na macie. Widzimy się na kolejnych sesjach. Namaste.